Derson to największy kozak. Wbij do niego i zostaw suba z dzwonem. Co Maciek, wariacie, proszę, kurwa, nie!
Maciek 999 koni mechanicznych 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 999 koni mechanicznych.
Ej, serio, to już ryje głowę, to było śmieszne na początku. Teraz mi to ryje już głowę bardzo. Jak to siada na banie! Ja pierdzielę! Idzie zwariować, ja wam nie kłamię. Ja! To jest przesrana sprawa. Długo nie grałem. I mi ciężko się w zakręty wchodzi. Dobra, starczy. Starczy. Ja bym chciał mieć tyle w aucie koni mechanicznych. Swędzi mnie ręka. Dzisiaj nie śpimy, całą noc się bawimy, dzisiaj nie śpimy.
Nie ma za co 5 złotych.
Dziękuję. Tak, Krystian! To zajebiście!
Krystian pozdro Medusa 999 jednostek astronomicznych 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 999 jednostek astronomicznych.
Jednostek astronomicznych, tak? Ta. Ale... Ej, proszę! Krystian! Ale sobie zabawę znaleźli. Ja... Ej, ja zwariuję, ja zwariuję, ja nie żartuję. Ło, ale siada na banie, ty! Mhm, tak. Zajebiste jednostki. Dobra, kończ te jednostki już, kur... O, ale dzwon. Się nie zdziwcie, jak zaraz padem rzucę w ścianę, nie? Serio, rzucę.
Pozdro 6 złotych.
Pozdrawiam, dziękuję, Krystian. O, takie jeszcze są śmieszne.
Maciuch miał hał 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 miał hał.
<laughs> To jest jeszcze spoko.
Miał hał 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 miał hał.
Ale banie mamy już zepsutą.
Miał hał 12 zł.
Ja mam wrażenie, jakbym streamował 10 godzin, już taki zmęczony jestem przez te wasze hałhały. O, paranoika.
Paranoika 999 koni mechanicznych 999 koni mechanicznych nie no żartuję Aduś XD 5 zł.
Mua, łap buziaczka ode mnie. Żaden Aduś, Aduś to na mnie babcia mówi, nikt więcej. Cicho, bo jeszcze wy tak na mnie będziecie mówić kiedyś. Widzę trening z ptysiem.
MSL Medusa widzę trening z ptysiem bo bez rękawni siedzisz, świecisz tymi bicami.
Bo... Ta.
Pozdro 6 zł.
Pozdro mordo, dziękuję. Dorypaliśmy trening, no. Tam ludzie się doczepiali o technikę, ale mi tak wygodnie jest i ja tak będę robił. Ja po swojemu ćwiczę, w dupie mam. Niech se ludzie gadają. Niech se gadają. Jeżdża biały węgorz i taniec robota, a ja... Nie! No i woda. Aduś, ta. Niezły Aduś. Pozdrawiam ciebie, wariacie, dziękuję za donata. Ale jest zadyma na streamie, łeb już boli. Aduś, jaki Aduś? Nie! Aduś mówi na mnie babcia moja. Tylko, nikt więcej. I mama czasami. Aduś, jesteś głodny? To tak mama mówiła kiedyś do mnie. Aduś. I babcia, Aduś, co tam?
Krystian pozdro Medusa 999 jednostek astronomicznych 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 pozdro 6 zł.
Ja nie wytrzymam, z 2 godziny nie wytrzymam. Tak. Nie ma nawet takiej opcji, to już wam mówię. Żebym tak wytrzymał 2 godziny. Łeb mi pęknie, pęknie, naprawdę. Łeb mi pęknie. Od tych jednostek mineta wywaliło, tak? A mi zaraz łeb wywali. <laughs> Skupić mi się nie dacie. Ty, to trzęsie się ten, patrz, myślałem, że telefon. O, ale już mam łeb rozwalony. Masakra. Ja pierdzielę. Co miałem na obiad? Skrzydełka od kurczaka i ryż. O, dziękuję.
Pozdrawiam Kozaka i Natkę, piąteczka, dziękuję bardzo.
Kozak, witam cię Adrianie. 999 koni mechanicznych, 999 koni mechanicznych, 999 koni mechanicznych, 999 koni mechanicznych, R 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 999 koni mechanicznych, 999 koni mechanicznych, 999 koni mechanicznych, 999 koni mechanicznych.
Iwona, cicho.
R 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 R.
R R R R R R R R R R.
Wiem, że to lubisz, pozdrowisz kozaka i Natkę 5 złotych.
Pozdrawiam Kozaka i Natkę.
Maciek 999 koni mechanicznych, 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 999 koni mechanicznych.
Wy lubicie wkurzać mnie, co? Jak ja tym kokosem, Maciek, by w ciebie rzucił. Tak o. Kokos by poleciał. Ja pieprzę, co się dzieje dzisiaj, ty? Iwona, japa. Japa, koniu. Japa. Aż się słabo robi.
999 koni mechanicznych, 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 999 koni mechanicznych.
Mi aż się słabo robi. Masakra. Ol. Rozwaloną głowę już mam przez to. Ona ma styli w głowie. Dobra, starczy tych koni! Kurde, serio, proszę!
Chcesz? Jeszcze jeden 5 złotych.
Dziękuję. Nie, już nie chcę, naprawdę.